W dniu, w którym można pokazać, którą osobę się kocha.
Walentynki to taki, że można powiedzieć, jak się czuje z nim i jak się go kocha.
Świętem miłości. Dzień miłości.
Sercem jakiś? Nie wiem. Narysować coś dla mamy?
To święto zakochanych.
Yy, randki to taki czas, że można sobie poznać męża, żeby potem mieć swoje dzieci i swój dom. Miłością.
A to jak ktoś się zakocha i lecą na randkę.
A wzajem się kochają i się całują.
Na przykład ktoś się w sobie zakocha i może wziąć ślub.
Osoba się zakochuje w drugiej osobie.
Można poznać, że wysyła do ciebie listy miłosne.
Miły, taki, który nie będzie dużo żądał, na przykład pieniędzy ciągle. Jak
Zabawny.